Cześć, Jacek z tej strony. W dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać, jak wyprasować ubrania na zdjęciach. Będzie to niestety, od razu powiem, ciężka praca, nie jest to dwa kliknięcia ani magiczna akcja, także jest to praca manualna i jeżeli nie zadbacie o to przed sesją, to później będziecie się po prostu męczyć. Tutaj pokażę Wam na ekstremalnym przykładzie. Dziewczyny miały koszulki powkładane, bluzki powkładane w spodnie też w pewnych momentach, no i po prostu się pogniotły. Dlatego teraz, jak jeżeli sobie wyłączę grading i tutaj mam moją grupę prasowanie, to teraz te bluzki, zwłaszcza tutaj w okolicy pasa, wszystko wygląda w miarę normalnie, a jak to wyłączę, to wyglądało to tak. Pokażę Wam teraz, jak przejść z czegoś takiego do czegoś takiego. Oczywiście pokażę Wam na fragmencie, nie na całości, bo całość zajęła mi sporo ponad godzinę. Także pokażę Wam na przykładzie jakimś tam, na fragmencie. Przejdę sobie do mojego zdjęcia, takiego powiedzmy z surowymi koszulkami. Weźmy sobie tutaj taki przykład, mniej ekstremalny, ale też powiedzmy już tutaj pognieconą koszulkę mamy, bo z tej strony to jest dużo więcej po prostu pracy, takiej samej jak tutaj, ale dla zaoszczędzenia czasu pokażę Wam na takim przykładzie. Tutaj dodatkowo mamy jeszcze ten problem, że nasze bluzki mają wzorki, mają małe kwiatki i tutaj pojawia się znaczący problem, dlatego że jeśli byśmy mieli na przykład białą, gładką koszulę, to ten sam proces byłby dużo łatwiejszy. Tutaj musimy jednak trochę bardziej pokombinować, ale już Wam tłumaczę, jak to się robi. I teraz tak, tak naprawdę moglibyśmy wszystko załatwić za pomocą Dodge and Burn. Jeżeli ja sobie na przykład zrobię pustą warstwę Dodge and Burn, wezmę moje narzędzie Dodge and Burn i tutaj weźmy sobie na przykład ten fragment, tutaj sobie przyciemnię, tutaj sobie rozjaśnię. Tak, no to tutaj mieliśmy już jakieś pewne zagniecenie, zrobiliśmy ciemniej, jaśniej, nie ma tego. Także na dobrą sprawę wszystko moglibyśmy zrobić Dodge and Burnem, ale jest tego na tyle dużo, że to po prostu zajmie nam za dużo czasu. Także podstawowe takie proste rzeczy, i tak samo tutaj te przejścia są w miarę gładkie, to się w miarę prosto robi Dodge and Burnem. Gorzej dzieje się z takimi elementami. Teraz Wam pokażę, jak użyć Frequency Separation do tego, żeby właśnie coś takiego zrobić. I to jest bardzo dobry przykład, jak użyć Frequency Separation i dlaczego wybrać odpowiedni poziom rozmycia. Ja mam oczywiście swoją akcję na Frequency Separation. Tutaj w tym filmie nie będę tłumaczył, jak działa Dodge and Burn i jak działa Frequency Separation. Do tych dwóch technik filmy są poniżej. Tam są podstawy całkowicie wytłumaczone. Tutaj już będziemy tych technik używać. I pierwsze, co zrobię sobie, to jest plik ośmiobitowy, także wybiorę sobie akcję dla Frequency Separation ośmiobitowego. Biorę Continue, czyli muszę wybrać teraz promień rozmycia mojego zdjęcia. I teraz chcę zrobić taki, Normalnie, gdy robimy Frequency Separation, chodzi o to, żeby na twarzy zrobić poziom rozmycia taki, żeby były zachowane wszystkie cechy takie największe, czyli na przykład oczy. Nie chcemy, powiedzmy, takiego poziomu rozmycia. Chcemy coś takiego, powiedzmy, maksymalnie w tym stylu. I to po prostu zależy od tego, ile szczegółu zostanie przeniesione na warstwę tekstury, a ile zostanie na warstwie koloru. Dlatego my to, co chcemy zrobić, to rozmyć te kwiatki tak, żeby one były w miarę niewidoczne, tak mniej więcej jak tutaj, ale nie chcemy rozmyć tak mocno, żeby te wszystkie przejścia tonalne, czyli nasze zagniecenia, również za bardzo się rozmywały, dlatego że wszystko to, co nie będzie widoczne tutaj, będzie przeniesione na warstwę tekstury. My na warstwę tekstury chcemy przenieść w tym momencie ostre krawędzie naszych kwiatków, ale nie chcemy przenosić za dużo. I powiedzmy, że jeżeli byśmy zrobili coś takiego, no za mało informacji przejdzie na warstwę tekstury i to zostanie na warstwie koloru. My chcemy zrobić tak, żeby te kwiatki przeszły na teksturę, czyli mniej więcej takie osiem, między osiem a dziesięć, czyli damy dziewięć. No tutaj jakiś kolor oczywiście pod tym zostanie. No dobra, może dajmy więcej, żeby rzeczywiście później... O, coś takiego. jedenaście niech będzie, przynajmniej dla tego zdjęcia, dla tej rozdzielczości. Chcę jak najbardziej tutaj rozmyć, ale nie bez jakiejś przesady. Dobra, mamy coś takiego, klikamy OK. I teraz oczywiście Frequency Separation stworzy nam dwie warstwy. Jeżeli zobaczymy sobie samą warstwę tekstury, widzimy, że te kwiatki zostały przeniesione właśnie na warstwę tekstury. Są one bardzo wyraźne. To, że pod nimi te takie ciemniejsze plamy zostały przeniesione, zostały na warstwie koloru, to nie robi. Jeżeli je usuniemy, to wciąż na warstwie tekstury pozostaje bardzo dużo tego detalu kwiatka. Tam po prostu jest ten środek, troszeczkę te kwiatki się wypłowią. I to po prostu, co możemy teraz łatwo zrobić, to wziąć na warstwie koloru pędzel, jakikolwiek, zwykły, mieszający. I zobaczcie, możemy altem samplować i malować na niskim przepływie, na niskiej przejrzystości. Na przykład możemy też wziąć pędzel mieszający i możemy nim rozmywać tę warstwę koloru. I tutaj bardzo łatwy sposób. Możemy się przełączać między narzędziami też, tak jak nam się podoba. W bardzo łatwy sposób wyrównujemy te przejścia tonalne pomiędzy po prostu zagnieceniami i musimy tylko uważać na to, żeby nie zrobić tego zbyt płasko, żeby nam to się po prostu nie zmieniło w jedną kupkę jakiegoś zwykłego koloru. I ok.
Możemy to robić tak naprawdę tak długo, aż wszystkiego, całej tekstury tutaj pod tym nie zniwelujemy, ale to, co ja radzę zrobić, to zostawić gdzieś taki moment, gdzie mamy już i tak dosyć dobrze to zrobione, przynajmniej na koszulce Patrycji. Spróbujmy to samo zrobić na koszulce Oli. Tutaj jest więcej przejść tonalnych i tutaj ciężej będzie to wykonać, ale jak zauważycie, jeżeli pobieram ten kolor, to te wszystkie załamania już się ładnie wyrównują i im więcej tego zrobimy, tym po prostu lepiej będzie to wyglądać. Ale tu oczywiście też warto zauważyć, że te kwiatki wciąż zostają, troszeczkę się pod nimi kolor wypławia, ale teksturę wciąż mamy. I teraz to, co polecam zrobić, to połączyć Frequency Separation jeszcze dodatkowo właśnie z Dodge and Burnem, dlatego że Dodge and Burnem doszlifujemy naszą technikę, nie spłaszczając tego koloru całkowicie. I tutaj po prostu rozświetlimy sobie jeszcze niektóre pozostałości i przyciemnimy jakieś tam elementy, które odstają, dzięki czemu po prostu, tak jak mówiłem, dopracujemy sobie naszą technikę. Nie będzie to tylko i wyłącznie ten rozmyty frequency separation, ale będzie to też takie właśnie fajne połączenie tych dwóch technik. I teraz spójrzmy na koszulkę Patrycji z daleka. Mamy przed, po, przed, po. Tutaj na, koszulki, na koszulce Oli też oczywiście już widać to, co robiliśmy. O. Cyk, cyk, cyk. Tutaj jakieś jaśniejsze, ciemniejsze elementy. Pomniejszamy sobie pędzlem, manipulujemy. Tu te kwiatki są trochę takie jakby ciemniejsze. Pyk, pyk. I mamy automatycznie wyprasowaną prawie idealnie koszulkę. I dokładnie ten zabieg zastosowałem na wszystkich czterech dziewczynach. Z tym tylko, że dodawałem czasem trochę więcej jeszcze dodge and Burna, kolejnych warstw. Tego tutaj trochę po prostu więcej jest, ale zasada właśnie taka jest, żeby na początku pomóc sobie frequency separation, a później doszlifować to wszystko dodge and burnem. Musimy też pamiętać, że jeżeli mamy jakieś bardziej kolorowe ciuchy, bo tutaj mamy oczywiście te bluzki bardzo takie odsycone, ale jeżeli byśmy mieli intensywne kolory, to mocny dodge and burn będzie wypławiał te kolory, dlatego warto też dodać sobie kolejną warstwę koloru, którą po prostu domalujemy jakiś kolor, będziemy robić korekcje kolorystyczne jeszcze na tym materiale. Ale to by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas. Sprawdźcie linki w opisie do profili dziewczyn. Pamiętajcie, że możecie mnie wesprzeć na Patronite. I jeszcze tylko chciałbym wspomnieć, że na moim sklepie do końca kwietnia jest promocja na wszystkie tutoriale wideo. I dzięki Wam jeszcze raz i do usłyszenia lub zobaczenia następnym razem. Hej!